Witam, tu Homo w moim Let's Play Minecraft. Jest noc, bo specjalnie tak czekałem. Gram na teksturpaku. No to idziemy. Ha, żart.
Uuu, siema, sama.
Kręcam kręcę z Kamasem na multi, yeah.
Yeah. Dobra, teraz musimy jakoś to szybko pościnać drewno.
No. To ścinaj.
No to jest inne. Ty, wykop trochę, weź zabite owce.
No, mam trzy wełny. Ej, też...
A sześć nie trzy te synku.
Shut up! Muszę coś powiedzieć. Teraz dzięki za 1000 widzów. No, powyżej już.
No,
Niestety żadnych prac jeszcze nie mam, pewnie to może sobie wymyśliłem. Gdy nie będzie ani jednej, to będzie inny konkurs za to.
uwaga,
Ale już związany z Minecraftem, że na przykład jakąś budowlę poświęconą naszemu twórczości czy coś.
uwaga, poker face, creeper.
A, tak jak ja na to mówię, jawa.
Ja.
Aha, to będzie 7.
Chodź za mną.
odcinek, no nie?
No, zakop nas.
Nie, nie bij.
Zakop nas!
Ale to będzie ciemno!
No dobra, odsuń się.
Czekaj, nie, no.
No, dupę.
Czekaj, ja to zrobię.
Nie wchodź tutaj.
O, i tak. Czekaj.
Zakopaj nas! Zabiją nas, te.
No, zakopałem.
Odsuń się.
Tylko węgiel się przyda, szybko.
Odsuń się.
Nie, bo będzie ciemno jak w dupie, zostaw, tu nie wejdą teraz.
Czy ja coś robię, te...
Niech ja co tu ja ich zabiję.
Trzeba szybko jakiś domek zrobić.
No to tu będzie taki mini, mini na tą noc. No po co taki duży?
Potem zbudujemy.
Taki starczy.
Szybko! <laughs>
No to ile masz drewna? Wiesz co?
5.
Może zrobimy cięcie, bo to nie ma sensu.
A nie, nie, dobra.
No dobra, dobra.
Z tymi cięciami to już jest jakiś...
Pieprz się.
Odsuń się.
Postaw crafting boxa.
No kurde, co to robi?
No, mam jeszcze 3 serduszka przez ciebie. Kamas mnie bije. No nie?
Rozwal tamtą. Odsuń się. Odsuń się!
A co mamy niby rozwalić?
Czekaj, stój tu. Siedź tu.
No co ja?
A, pająk!
Ha, niech się zabije. <laughs>
A, zabiję go.
Tak, Kamas, Kamas. Mhm.
A, więcej pająków zombiak, chodź mi pomóc.
Mówię, żeby zrobić cięcie, bo to będą same faile.
A, wojna!
Aha, sorry za mój angielski, bo nie uczę się za bardzo. No mam korepetycję,
Gdzie to jest? Dziura!
ale to ja nie lubię mówić.
Dziura!
<laughs>
Uff.
Po angielsku oczywiście.
Dwa serduszka. Ratuj.
Masz 3 wełny?
Nie mam wełny.
No mam też.
A, zombiak wpadł. <laughs>
No i na mnie poszedł dziad! Nie, wiecie co? Robimy cięcie. No, już jesteśmy.
No. O, dobra, chodź.
Ta noc była drastyczna. Nie przespaliśmy jej ani trochę.
Strasznie dużo razy zginęliśmy.
No bo ten wpuścił zombiaka do domu.
No.
No, no. To nie...
To był szybki dom, no tak.
No, to w ogóle nie był dom, ale... Dobra, teraz na poważnie zaczynamy.
To była taka pułapka na zombie. <laughs>
Ciu, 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 ciu.
Uważaj, czy to nie ma creepera, bo to...
Ale...
Gdzie ty jesteś? No tu jesteś. Dobra.
Tnę strzałę.
Z tego drewna zrobię nowego crafting boxa. Zrobimy sobie szybko kilofy.
Jawa! Kwiatuski! Kwiatole! Chodź tu, kwiatol. Kwiatol, na nogi. O, kwiatole mam. Mam 3 kwiatole. Kamas z okazji Dnia Kobiety. Masz kwiatola.
Chyba ciebie. Puszczyć cię?
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Czy?
Musimy znaleźć jakiś domek. O, tu będzie zarąbisty. Ładny ten teksturpek nawet. O, tam się mi jeszcze nie wyrenderowało. O, kaktuś! Jaki fajny kaktus! <laughs> Ale fajny, bo ja mam teksturpaka.
Nie wygłupiaj się. No ja też mam tego samego.
Ciekawe, czy on kuje? Ej, kaktus mnie nie kuje. A nie.
No nie, nie.
A nie, kuje, kuje. Dedaj. Ale fajny kwiatol na nim jest. Patrzcie. Kwiatol. Kwiatol!
Ale ty brzmisz jak małe dziecko strasznie.
O, lubię się bawić.
Szukaj miejsca na chatę. Nie.
Kącik króla kaktusa.
Bo ja już widzę fajne miejsce na chatę.
W szklanej pułapce. O! O, o.
Gdzie ty jesteś, no?
No, biję sobie kaktusy.
Żal mi cię.
A on mi nie pozwala. To jest prawie jak moja mama. O, no w sumie jest.
Już sam jesteś.
Ja nie mogę być swoją mamą.
Takie teksty to sam możesz, wiesz.
No kaszka, dawaj mi pióro.
No.
No.
Na co ci?
Na strzałę. O, daj.
Aha, bo ty zrobisz.
O, ojc, hop. Ja robię już domek gdzieś.
No i ja tam przyjdę zaraz. Wykopię ten węgiel, co tu mam.
O, śnieg. Dynia! Co nie ma otworu? Jawa.
No dobra, gdzie ty jesteś? Ja. Gdzie ty poszedłeś?
Będziemy mieć tutaj domek. Widzę domek, mam domek.
Mhm, żebym ja w ogóle ciebie widział.
Taki facet, co chodzi. O, chodzi. Chyba nie chodzi.
A koło czego jesteś, o tak powiedz?
Czekaj, zaraz ci powiem. Muszę zdjąć ten hełmik mój. O, sorry za ciemność, ale zaraz, zaraz to naprawimy. Szasnemy tutaj takie coś.
No gdzie ty jesteś?
No tutaj!
No, tutaj to wiesz. Co to jest?
Boka masa by się szło, boka masa by się szło. I ho, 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 ro, ho, ho, masa by się szło. I, aha, i przy okazji tak, mam nieoryginalnego Minecrafta. Gamas chyba też, nie wiem.
Ja też.
Żeby się nie.
Już za niedługo kupuję.
No. Ja może też, nie wiem.
<laughs> Ty.
No, babcia mi kupi. <laughs> Kamas se kupi na Xboxa. <laughs> Bo ma wyjść. Jakby ktoś nie wiedział.
Gdzie ty jesteś?
No właśnie idę po ciebie.
Pamiętasz wtedy... O, widzę cię. Na górze byłeś?
No, na górze jestem.
Na koło takich trzech drzew, czy iluś tam?
Nie wiem. Koło drzew.
O, to pokaż. O, widzę cię.
Mamy domek. Hyc, hop, hyc, hop.
Albo to zombie jest.
Aha, aha, aha.
Żartuję.
O, sadzonki. Mamy domek. Tutaj.
Ale dużo wykopałeś.
No, chcę kilofa zrobić. I co mnie bijesz?
Ja kopię, a nie biję cię.
No to... Daj, zrobię pochodnie. Wiesz, ja mam tylko pół serduszka? O.
Masz przecież boczek.
Nie mam, zjadłem. O, tam jest świna. Świnka. Najboczka.
To będzie mój pokój.
No ale mi też wykop. Ja tu zbieram pożywienie.
Sam se wykop.
Tato ci nie dam żarcia. Haha.
No ja się sam zbiorę, nie?
Ale ja ci wszystkie świnki zjem.
Jedny nie jest.
Ja ci wszystkie świnki zjem. Ha.
Mhm.
No, chodź.
A to może, to jest chyba możliwe.
No, stary. To. A może się mnie przestraszą i dają więcej mięsa? O.
<laughs> Ha, ha, ha.
Chodź tu, świnia.
Bajki, bajki piszesz. Dobra, idź se kopać.
No, nie dała mi zero. Jakieś cierwo. A to się...
Dobrze, świnki, dobrze.
No, a ile ta? Dwa.
Bu, dawaj mięso. Bu. Nie dała. Świnko, świnko, proszę ciebie, żebyś mi dała mięsko. Dawaj to! Jaki pitol. Przypominają mi się teksty z Wiedźmina. No, skąd ja mam kamień? A poza tym?
No i tak, gdyby nie ja, to byś go nie miał, więc...
No, to podziękowałem ci już. No co chcesz ode mnie? Żebym ci zrobił masaż dupy?
<laughs> Umiesz?
No?
<laughs> Komu robisz?
Bratowi. <laughs> Żartuję.
To jest prawda.
No te świnki są zboczone, nie daj mi mięsa. Daj 3 kamienia.
Nie mam na razie.
Dam ci kwiatola. To 2 kamienia.
Nie mam.
No daj to! O, dankę.
Jeszcze raz nie walniesz, to dostaniesz.
No, wiesz, a czemu mi wziąłeś ten kamień?
To się nie pozbierasz. Za karę, że mnie walłeś. Jeszcze raz nie walniesz.
Masz kwiatka w przeprosiny. A, moje. Dziękuję.
Ja już mam chatę. A ty nie. Ty taki biedny.
No bo... Ha, a i mam sierp. A ty nie. Ta ta ra ta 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 ra ta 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 ta.
Co ty robisz?
Kopię i śpiewam. Nucę. Ja brzydko śpiewam poza tym. Kamaz mi tak mówi. Że strasznie fałszuje.
Mam na 3 łóżka. No dobra.
No, a pogrzyba ci 3 łóżka.
Dobra.
Będziesz w dwóch spał?
Ja już się nie odzywam.
Co już nie?
Co?
Co już nie robisz?
Nie odzywam się.
Dokopię to i chyba koniec odcinka, bo on już chyba trwa dużo.
No to tak...
Jak myślisz?
Nie wiem, jak chcesz, bo nie pamiętam. Muszę teraz zdobyć trochę drewna.
<coughs> Przepraszam. Kichło mi się. A za dużo tych papierów. <laughs> No nie jestem moim bratem, wiecie. A ty nie. Ta, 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 ta. No ale fikuśnie drzwi mam. Fikuśnie traper coś tam. Robię teraz pułapkę, bo ja umiem takie.
I tak do niej nie wpadnę, więc...
<laughs> A wtedy było dobre. Jak ja Kamas nabierałem, choć mówi, że wiedział od początku, że Herobrine mu wchodzi na serwer, a to ja byłem.
No kiedy się kapuje? Ja już nawet ci bana dałem.
Na jakim niku?
No IP.
A to czemu ja tu gram?
No bo robiłem nowy serwer.
Aha.
Proste, proste.
Aha, a poza tym to ten. Raczej nikt z nami nie zagra. Jedynie ci, którzy wygrają konkurs jakiś. Albo im na to pozwolimy. No nie, Kamas.
No, kurczę.
O.
Noc, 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 noc.
Okej, wyjdę z tego.
Ile mam tego drewna? Dobra. Aha, fajnie.
Co?
Jestem hardcorem. Dwa serduszka jest noc.
O, fest. Ja też mam chyba 3 czy...
Że ja z góry spadam.
Aha. To, no to...
Już mam jedno.
Nie no! A, może być. Może być. Do niej wpadnę, ale może być.
No i dedłem.
O, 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 jest, jest, get lost.
Bierz te itemy i zostaw mnie.
Jaki ten?
No bo dedłem.
Aha, to trochę daleko
Ja pierdzie, teraz mam muszę iść. Żeby mnie wiedzieć.
O, to już będzie koniec odcinka zaraz. I tak, moim zdaniem. Bo już powoli dostajemy na głowę.
O, tekstury mi się nie wczytują jeszcze. To fajnie widzę pod ziemię.
Ach.
O, ale bycza jaskinia.
Dobra, mamy pułapkę na Kamasa i na inne. No nie, na Kamasa nie, bo ja go lubię, ale na przykład na nieproszonych gości, takie jak zombie czy creeper. To też jest dobre przed domem.
No już tu są.
Na przykład otworzyć drzwi, wchodzi ci ktoś i dead.
A, pająk! Pająk!
No to teraz będzie już chyba koniec odcinka. No nie, Kamas?
Nara.
No to komentujcie, subskrybujcie. No nie, no znowu! Subskrybujcie! <laughs> No nara.